Drodzy widzowie, wiecie, ja nie mam wielkich zasięgów, więc liczę na was, a być może do was też trafi moje pytanie i się zastanowicie, co i kogo oglądacie. Pani Monika Jaruzelska ma ponad dwieście tysięcy subskrypcji na swoim kanale na YouTubie. Gratuluję. Natomiast dzisiaj wpadła druga część rozmowy z Grzegorzem Braunem, rozmowa z Jaszczurem. Braun tam też był nieraz, Jaszczur zdaje się też. Bywa tam Korwin-Mikke i pewnie jeszcze parę innych mniej ciekawych osób. I widziałem, bo na Facebooku śledzę jej profil, że był tam wizerunek Grzegorza Brauna i taki duży baner z napisem, czy przygotowania do polexitu już trwają, więc zwracam się do Was, widzowie, bo ja mam zasięgi niewielkie. Może pani Monika mi odpowie, jak do niej trafi ten short. Pani Moniko, w czym pani przeszkadza Unia Europejska?